Michał Krawczyk, Radio R S C. Zapraszam Państwa na audycję Gość Dnia. A dziś ze mną w studiu doktorka Justyna Roziewska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Konrad Roziewski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Państwo e, tworzą Just Take a Lesson profil, e, profile właściwie, nie tylko, e, ale nie o tym będziemy rozmawiać, nie po to się spotykamy. E, powodem naszego spotkania jest wydarzenie. Jedno wydarzenie, dwie szanse na lepszą pracę i na życie. O pracy, rozmowie i języku. I do tego za chwilę sobie przejdziemy, ale najpierw, korzystając z okazji, że mam okazję rozmawiać z takimi specjalistami z zakresu języka angielskiego, no to muszę zapytać przede wszystkim o to, jak oceniają Państwo poziom tegoż języka w Polsce, zarówno u dorosłych i u dzieci. Czy na przykład na tle innych krajów odstajemy bardzo, czy nie?
Zaczniesz?
Mogę zacząć, tak. Um, ten język, mówiąc w skrócie, czy znajomość języka angielskiego jest lepsza niż, niż była wcześniej. To jest na pewno trend rosnący z jednej strony. Z drugiej strony my, podróżując po Polsce, po, po, po Europie, porównujemy tę znajomość języka angielskiego Polaków z innymi narodowościami, na przykład Niemcami, Francuzami, Hiszpanami. I tutaj wypadamy bardzo dobrze, bym powiedział. Nie wiem, jakie, jakie są twoje doświadczenia.
Zdecydowanie tak. Tak, ja myślę, że jeśli chodzi o sam poziom języka, no to jest coraz lepiej. Zdecydowanie mm, Polacy coraz chętniej uczą się tego języka, coraz częściej em, czują konieczność, ale potrzebę i fun, taki zwykły fun z umiejętności różnych języków. Myślę, że to, co mm, taką, taką igiełkę teraz włożę, nie wiem, jak się mówi po polsku, jak się włożyć, nie, nie mówi się igłę, jak się mówi po polsku.
Mm, szpilkę, wbić
O, tak,
Pilkę, tak.
szpileczkę.
tak. Wbiję szpilkę małą. Myślę, że to, co nas najbardziej odróżnia, to wcale nie poziom, bo poziom jest bardzo okej i jest bardzo w porządku. Nasz akcent polski jest bardzo fajny, bo dobrze jest zrozumiany, jest w ogóle na czele akcentów takich dobrze zrozumianych na całym świecie. W grupie takiej, która się nazywa Educated European English i to super działa. Natomiast ta szpilka, o której chciałam powiedzieć, to to, że cały czas mamy kompleks, kompleks Polaka. Boimy się mówić. Często mamy zasoby, mamy wiedzę, mamy już jakieś doświadczenie, natomiast boimy się odezwać, wstydzimy się odezwać. Uważamy, że jeszcze za mało, że jeszcze nie teraz. Więc jakbym miała powiedzieć właśnie, jaki największy tutaj błąd my Polacy popełniamy, to taki błąd zaniechania mówienia, uciekania z sytuacji. Um, więc nad tym pracujemy, my jako Just Take a Lesson bardzo. Wzmacniamy głównie kobiety u nas na profilu i w działalności instagramowej, ale w ogóle na co dzień. Natomiast ym, Naszym, naszym takim hasłem przewodnim jest e, bój się i mów. E, I potem zaczyna się dziać magia. E, więc w tym kierunku myślę, że warto, żebyśmy my Polacy poszli.
Mhm. Ja często spotykam się z takim przeświadczeniem właśnie to, o czym pani wspomniała, że mamy ten zasób słownictwa, te umiejętności porozumiewania się, natomiast blokuje nas to, że właśnie boimy się tych błędów. Czy to nie jest trochę tak, że w języku angielskim, nie mówię oczywiście o y, sytuacjach stricte zawodowych, do których sobie za chwilę przejdziemy, a o takiej codziennej komunikacji. Przykładowo jedziemy gdzieś za granicę, gdzie ten język angielski jest dobrze znany. Y, czy powinniśmy się właśnie bać tych błędów, czy tutaj jednak y, warto wyjść z tego założenia, że no i tak się dogadamy?
<laughs> Świetne pytanie. Pozwolę sobie odpowiedzieć na nie. Statystyki są jasne i bardzo określone, więc je zacytuję. Jeśli chodzi o język mówiony angielski, globalnie, tylko trzy procent nieporozumień w języku mówionym wynika z błędów gramatycznych. Tym samym możemy uznać, że jest to bardzo niewielki faktor. U nas na, na zajęciach prowadzimy na przykład takie ćwiczenie, że zaczynamy, ja zaczynam mówić zdanie, które jest z konkretnym błędem i proszę, żeby druga osoba je dokończyła tak spontanicznie, automatycznie. I to ćwiczenie zawsze wychodzi tak samo, mianowicie mimo że ja mówię z błędem, to druga osoba rozumie, co ja mówię i dokańcza to zdanie sensownie. To znaczy, że zaszła komunikacja, o to nam chodzi. Więc nie bójmy się tych błędów, nie bójmy się błędów w wymowie, nie bójmy się i nie wstydźmy się naszego akcentu. To też powtórzę jeszcze raz, bo mamy piękny akcent i to jest nasz akcent i powinniśmy być z niego dumni. Natomiast jak się nie odezwiemy, no to się nic nie wydarzy. Nie zbudujemy relacji, nie kupimy tego loda we Włoszech, więc znowu błąd zaniechania. Wracamy do, do tego, o czym wspominałam wcześniej.
Z drugiej strony radość i satysfakcja, kiedy to faktycznie zrobimy, mimo błędu jednego, drugiego, trzeciego, jest po prostu niesamowita, tak? I to jest właśnie ten problem z zaniechaniem, ale pan powiedział, że może nie w tych sytuacjach zawodowych albo jakichś tam poważniejszych. Ja bym powiedział, że nawet w takich sytuacjach, gdzie nam się wydaje, że to jest profesjonalnie, więc powinno być na najwyższym poziomie, tam też są dopuszczalne błędy. Ja po kilkunastu latach w korporacji spędzonych w, na różnych spotkaniach z Anglikami, ze Skandynawami, z Amerykanami, tam, tam nie ma takiej atmosfery zazwyczaj w korporacjach, przynajmniej tych, które, które ja widziałem, gdzie ktoś mówi, ha, tutaj zrobiłeś błąd i tu już nie pójdziemy dalej w tym spotkaniu, bo ja ci muszę wytłumaczyć, jak korzystać z tego czasu gramatycznego.
Mhm.
Nie? To w ogóle nie występuje. Wszyscy na świecie jakby doceniają to, że mają wspólny język, którym mogą się posługiwać i tam też chodzi o pewną efektywność, więc proste struktury, Proste sformułowania, tak, ale właśnie też to podejście do błędów.
Mhm.
Tam nikt nie, nie zwraca uwagi na to, że ktoś użył złej końcówki albo wręcz złego słowa, dopóki ta komunikacja następuje i dopóki się dogadujemy, o co nam chodzi, jaki jest projekt i tak dalej.
Ja jako doktorka jeszcze pozwolę się, się wtrącić, bo ja lubię wszelkie badania, liczby. Warto być świadomym tego, że na całym świecie w tej chwili na jednego native'a, czyli osobę z Wielkiej Brytanii, z Australii, ze Stanów, przypada czterech nie-native'ów korzystających z języka angielskiego. Tym samym niejako angielski już nie jest własnością chociażby Brytyjczyków.
Mhm.
Więc idziemy w kierunku upraszczania. My bardzo dużo szkolimy właśnie z takiego trendu plain language, simple language i inclusive language, czyli język, który włącza, a nie wyłącza. I on nie może być wcale za trudny, bo jeśli rozmawiam, ja nie znam włoskiego, jadę do Włoch i chcę zamówić po angielsku jakieś danie w restauracji i chcę spytać, nie wiem, czy, czy jest gluten, powiedzmy, w tym, w tym daniu, to ja muszę użyć języka prostego, żeby druga osoba mnie zrozumiała. Wbrew pozor, wbrew pozorom w biznesie jest tak samo. Język biznesowy jest, ma być efektywny, skuteczny, włączający, a nie wykluczający, więc też tutaj nie dążymy do wysokiego poziomu i skomplikowania, tylko dążymy do prostoty, bo chcemy szybko załatwić negocjacje, szybko zrobić jakiś biznes, szybko nawiązać kontakt z klientem. Więc to jest taka nowość, myślę, w trendach. Większość komunikacji biznesowej na całym świecie to jest poziom B jeden, B dwa. To wcale nie są jakieś sophisticated, tak, wyżyny angielskiego i jak ma się to B jeden w angielskim takim komunikatywnym, rewelacja.
Wyżyny, tak.
Czyli można śmiało powiedzieć, że jakbyśmy mieli określić poziom y, języka angielskiego, y, którego oczekują pracodawcy, y, z reguły to jest B jeden, B dwa, czyli ten już komunikatywny, tak?
Następne świetne pytanie.
Tak.
<laughs> Trafia pan.
<laughs> Seria dobrych pytań.
Seria dobrych pytań. Wyjdźmy od tych ogłoszeń może o pracę najpierw, bo to jest taka historia, którą też, o której warto powiedzieć i chciałabym, żeby to dzisiaj wybrzmiało, bo, bo zaraz powiem dlaczego.
Mhm.
W tych ogłoszeniach o pracę często mamy zapis biegły angielski albo um, komunikatywny angielski.
Komunikatywny.
I dla mnie biegły angielski to jest, to jaki to jest ten angielski tak naprawdę? Dla mnie to jest trochę jak jednorożec, o którym wszyscy słyszeli, ale co, co to jest tak naprawdę?
Mhm.
Więc ja bardzo nie lubię określenia biegły angielski, bo on mi nic nie mówi.
Jakbym sobie powiedziała, że ja chcę korzystać z biegłego angielskiego, to ja mam tak tę poprzeczkę postawioną w nieokreślonym miejscu, że za, ja, ja będę cały czas we frustracji. Więc ten biegły angielski jest taką pułapką w ogłoszeniach i proszę w nią nie wpadać, bo bardzo rzadko niestety nadal w ogłoszeniach o pracę mamy konkretne poziomy językowe. Według mnie, na przykład C jeden, tak.
C jeden na przykład.
Według mnie powinniśmy iść w kierunku um, takich poziomów konkretnych, y, gdzie mówimy o umiejętnościach, czyli umiesz rozmawiać z klientem na tyle, żeby efektywnie e, doprowadzić, nie wiem, podpisać umowę. Um, albo potrafisz zrobić prezentację przed e, międzynarodowym teamem. E, I to byłoby bardziej konkretne i też mierzalne. I, i ludzie mogliby, szczególnie kobiety, teraz powiem dlaczego, e, chętniej aplikować na te stanowiska, ponieważ mm, myślę, że w związku z tym, że ten angielski jest tak nijak opisany w ogłoszeniach o pracę, to bardzo dużo osób po prostu nie aplikuje, mimo że zna ten angielski na wystarczającym poziomie.
A jeśli chodzi o język branżowy w, kon- w konkretnych, powiedzmy, dziedzinach, czy jest duży nacisk na to, żeby, zdać, żeby znać na przykład, no nie wiem, załóżmy zatrudniamy się w gastronomii, gdzie jest duży nacisk na język angielski, czy pracodawcy stawiają tutaj na, na ten specjalistyczny język bardzo, czy jakby można, że tak powiem, się doszkolić, a wystarczy być na tym stopniu magicznym, mitycznym, komunikatywnym.
Mhm.
<laughs>
To oczywiście zależy od pracodawcy i tu powiedziałbym, że język nie jest, e, nie, nie różni się aż tak bardzo od innych e, umiejętności.
Mhm.
To, co my obserwujemy jako trend, to to, że coraz częściej pracodawcy zatrudniają pod kątem attitude i takiego dopasowania do zespołu, a mniej pod kątem umiejętności takich twardych, tak? I tutaj, mówiąc stricte o języku, powiedziałbym, że ja bym wolał jako pracodawca zatrudnić osobę, która potrafi się dogadać i nie ma oporów z rozumieniem, z mówieniem, też z dopytaniem, jeśli czegoś nie, nie rozumie, nie łapie w pierwszym, za pierwszym razem, niż taką, która zna wszystkie słówka branżowe, ale nie potrafi z nich złożyć zdania albo po prostu się boi, bo to słownictwo branżowe, tak samo jak wiele tych umiejętności takich hard skilli, tak, typu, nie wiem, obsługa konkretnych programów.
Mhm.
Oczywiście to jest plus, tak, jako takie doświadczenie, z którym e, kandydat wchodzi już na wejściu, ale pewnych rzeczy da się douczyć. I akurat konkretne słownictwo branżowe jest najprostsze pod warunkiem, że ta osoba już po prostu mówi, swobodnie rozmawia po angielsku.
Nieperfekcyjnie dodajmy, nie idealnie, popełnia błędy, ale tak, myślę, że ten attitude, to, to, to nastawienie To jest w tej chwili złoto.
Nie perfekcyjnie. Mhm.
Myślę, że wielu pracodawców by się podpisało pod tym, że ja nauczę tego człowieka wszystkiego, byleby on chciał, był zaangażowany, byleby nie miał właśnie tych kompleksów i blokad w sobie, to zresztą sobie poradzimy. Oczywiście też zależy od branży, no bo wyobrażam sobie, że zatrudniając, nie wiem, do kancelarii prawnej obsługującej obcokrajowców, no jednak ten poziom angielskiego, ten żargon, ten język prawniczy jest wymagany na pewnym poziomie. Um, ja sama przeszłam zmianę zawodu i przez wiele lat pracowałam w korporacjach i działałam w logistyce i w transporcie. I osoba z bardzo humanistycznym wykształceniem poszłam właśnie do logistyki i okazuje się, że to po prostu wchodzi. Jak się chce i jest się otwartym, to ten żargon, to słownictwo specjalistyczne wejdzie prędzej czy później. Trzeba być tylko uważnym i trzeba aktywnie i z otwartą głową brać udział w spotkaniach chociażby.
Mhm. No wydaje mi się, że ogólnie w nauce języka chyba najwięcej, y, oprócz tego, że oczywiście ćwiczymy sami, to też y, trzeba się z tym językiem przede wszystkim osłuchiwać, tak? O, mieć po prostu y, obycie.
I otaczać, tak. To jest też jedna z lepszych metod nauki, rzeczywiście. A ciężko sobie wyobrazić, żeby ktoś zaczął pracować w takim anglojęzycznym środowisku i się nie otoczył angielskim, tak? Bo to w gruncie rzeczy o to chodzi.
Mhm. Tutaj dodam jeszcze taką mam gwiazdkę znowu, że osłuchiwanie jest jak najbardziej ważne, oczytywanie jest jak najbardziej ważne, tylko nie zapominajmy o tym, że umiejętność mówienia to jest trochę inny skill, więc jeśli chcemy mówić w biznesowym angielskim, to po prostu musimy ćwiczyć mówienie. Samo słuchanie podcastów, czytanie książek branżowych to zdecydowanie za mało, bo dla naszego mózgu to jest odbieranie informacji i wiedzy, a nie produkowanie tego mówienia i tych słów, tych zwrotów. Tym samym to też jest następna rzecz, którą bym, o której bym powiedziała, że my Polacy, mm, przez to, że mamy te kompleksy często, że się boimy, to wolimy nie mówić. Wszystko rozumiem, a nie umiem tego powiedzieć. I to jest bardzo częsty przypadek, więc żeby gadać, trzeba gadać.
Mhm. A okazji do gadania i nie tylko będzie dosyć sporo. Dokładnie już dwunastego czerwca o godzinie osiemnastej w Centrum Kultury i Sztuki spotkanie, tak jak mówiłem, pod nazwą Jedno wydarzenie, dwie szanse na lepszą pracę i na życie. Powiedzcie, skąd wziął się pomysł właśnie na zorganizowanie takiego szkolenia, bo zazwyczaj szkolenia, które prowadzicie, są płatne, a tutaj tak naprawdę wchodzimy za symboliczną cegiełkę.
Tak.
Jako osoba działająca na Instagramie, w sieci, muszę przyznać, no, z dużymi zasięgami, jeśli chodzi o Skierniewice też, dostawałam kilka próśb i dostaję często prośby o udostępnianie różnych zbiórek. Tylko to, że ja wrzucę link do zbiórki, to wiem, że to jest nic. To nic nie daje, bo tych linków mamy wszędzie mnóstwo. Więc my albo, albo grubo, albo wcale. <laughs> I stwierdziliśmy, że musimy zrobić coś większego. Tym samym gdzieś mój pomysł właśnie pojawił się w głowie na to, żeby wesprzeć chłopców w tej największej zbiórce się pomaga, naszych lokalnych tutaj chłopców skierniewickich, ale wesprzeć samych skierniewiczan, bo ja jestem skierniewiczanką od urodzenia i bardzo mi zależy na tym, żeby, żeby ludzie tutaj mieli tę moc angielskiego, ale nie tylko angielskiego, bo tak naprawdę na tym spotkaniu, na tym szkoleniu, o którym będziemy, które będziemy prowadzić, będziemy rozmawiać w ogóle o tworzeniu C V w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i w ogóle o rozmowach kwalifikacyjnych. Jakie są dobre praktyki, co robić, czego nie robić. Do tego przygotowaliśmy świetny zestaw materiałów, które będzie można pobrać. Więc tak, takie nasze szkolenie kosztuje zazwyczaj firmy około piętnaście tysięcy złotych. Państwo dostajecie to za cegiełkę, a tak naprawdę
Przepraszam, wtrącę się tylko piętnaście tysięcy w odniesieniu na przykład do jakiejś konkretnej liczby pracowników. Ta kwota jest, czy...
jeśli firma na przykład, to są
To, to są grupowe, tak.
Okej, okej.
grupowe, tak, tak, na przykład sto osób y, przychodzi na takie, jest na takie szkolenie firmowe, to jest około piętnaście tysięcy złotych.
Mhm.
Ym, tym samym ym, my stwierdziliśmy, że zapraszamy Państwa, przyjdźcie proszę, posłuchajcie to, czego mamy do powiedzenia, pobierzcie nasze materiały i wycencie, ile to jest warte według Państwa, bo myślę, że to jest bardzo okej, wszyscy na tym zyskują, i Państwo, i, i chłopcy, um, a jednocześnie nie oczekujemy jakiejś konkretnej kwoty za zapłatę, chociaż liczymy na hojność Skierniewiczan.
Tak, szczególnie, że cel jest szczytny. Powiedzmy jeszcze może o tym, jak się zapisać na to spotkanie, bo z tego, co widziałem, obowiązują zapisy, choć z tego, co rozumiem, wcale nie trzeba uczestniczyć w spotkaniu, żeby materiały od Państwa pozyskać szkoleniowe.
Mhm. A powiesz o tych tak?
Tak, będziemy, poza tym, że będziemy w Cekisie, to cało, całe wydarzenie będzie streamowane. Najprościej jest zapisać się na naszej stronie, to jest jtal kropka p l łamane przez dwunastego czerwca. dwanaście, dwanaście cyframi, czy liczbą i czerwca.
No gdzieś w mediach na pewno Państwo znajdziecie wszelkich e, link.
Tak. Podlinkujemy.
Tak, tak.
<laughs>
Tak, na pewno obok Cekisu będzie też kilka plakatów, więc tam można zeskanować kod Q R i wejść bezpośrednio na stronę.
Tak.
Warto się zapisać, bo wtedy wysyłamy materiały, tak?
Mamy e, wydarzenie, które będzie stacjonarnie w Cekisie dwunastego czerwca o osiemnastej. Zapraszamy serdecznie. Bardzo prosimy o zapisy.
Zarówno na stacjonarne wydarzenie, jak i streaming online, ponieważ po pierwsze będziemy wiedzieli, ile Państwa będzie i będziemy mogli się na to przygotować. Po drugie, osoby, wszystkie osoby zapisane będą mogły odsłuchać, obejrzeć nagranie w późniejszym czasie, czyli nie trzeba być na żywo, a dodatkowo dostaną na swoją skrzynkę mailową świetne materiały Just Take a Lesson o tym, jak, jak właśnie tworzyć C V, co jest wskazane na rozmowach kwalifikacyjnych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a co nie, jakich błędów nie popełniać. Więc myślę, że warto chociażby po to się zapisać, żeby dostać nagranie i materiały, no i móc wycenić naszą pracę.
Tak więc, drodzy Państwo, widzimy się dwunastego czerwca o godzinie osiemnastej w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach. No cóż, dziękuję Państwu za rozmowę. Na koniec chyba nie zostało mi nic innego, jak tylko powiedzieć, że miałem przyjemność rozmawiać z doktorką Justyną Roziewską oraz z Konradem Roziewskim. Just Take a Lesson. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.